<laughs> Aż ty diable. Ej! Sieję, sieję! Ja sobie tutaj sieję. Tutaj zabronowane, a to już jest zasiane. A tam Marcin bronuje na szybkości. A tutaj już mam zasiane jęczmień ozimy. A tam dalej będzie żyto, gdzie Marcin bronuje.
I tak sobie działam. Tu jeszcze żyto zostało. Tu 60 z orkanem i z przyczepą. Jadę na poletko żyta. Jakieś pół hektara. Tam widać światła. New Holland wałuje, Marcin. Yeah. Siema. Siejemy, siejemy. O, prawie kończę. Dużo nie zostało. Jakiś kurczę tutaj, nie wiem, no 10 przejazdów to mi z powrotem plus olwańty. Ostatnie pole, żyta. I tak to jest. O, teraz mnie ładnie widać. Zobaczcie sobie. Siewy oporowe, można powiedzieć. Już dochodzi pierwsza w nocy. Pozdro. Dwa przejazdy jeszcze tutaj zrobię i jadę zasypać siewnik ostatni raz. Godzina 1:35. Zasiane zboże u Marcina. Zostało mu gdzieś tam 5 hektarów do wałowania na jutro. A i powałuję, to będzie miał po siewach, nie? No, tak to wygląda, o. Kreska. Cyk. O, tu muszę skręcić. Opa. Teraz jadę sobie łąką.
To normalnie kolory policyjne teraz mam. Czerwony, niebieski, czerwony, niebieski. Aha. O. A tu mam zasiane, zobaczcie. Tu już Marcin ma powołowane. O, może było widać, może nie. Cieszę się, że udało się to zrobić za jednym przyjazdem. Jęczmień, pszenica, pszenżyto i żyto jest zasiane. No. Dobrej nocy wam życzę. Jadę do domu. Umyć się i spać.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Wracamy.
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains.
Zestaw na łąki torfowe. Ursus 1014. Gruby łańcuch. W środku jeszcze w kabinie gruby pas. Przyczepy. Pierwsza przyczepa na szerokim ogumieniu tirowskim. No i coś ucięło. Pierwszy zestaw przyczepa na kołach tirowskich. D46. Wymiary paletowe. Druga przyczepa na kołach dwudziestkach. Ale tutaj kół nie zmieniałem, ponieważ są dwudziestki. I bardzo dobry, no można powiedzieć 5 nowych opon z cyckami jeszcze. I też przyczepa autosam D46. Tak samo jak pierwsza, tylko wymiary już oryginalne. 2,20 na 4,10, nie? A ta już ma wymiary paletowe. Baloty wchodzą z zamkniętymi burtami. No i tutaj sobie baloty będziemy zwozić. Szarawo już jest.
Pozdro. Kosimy, kosimy. Ja już pierwszego rozrzutnika rozładowałem. Teraz mam ruski rozrzutnik. To kurczę ma na speedzie wysyp. Szybko idzie wysypać. Ja sobie włączę ładnie jedynkę polową i jadę po pryzmie, na całej długości przejadę i mam kurde wysypane. Normalnie no nie wiem no ile to trwa. Pół minuty taki wysyp. No, gorzej będzie z tamtym forsznitem, co Deutz-Fahr z nim jeździ, to tam kurczę będzie dłużej szło. <laughs> Pozdro. Drugi rozładowałem. No i Forsznit wolno rozładowuje, a ja szybko. To teraz mam przerwę na czekoladkę. O. <laughs> I tak sobie w trójkę zasuwamy z kukurydzą. To mnie wyprzedzicie, bo ja będę wolniejszy, nie? Nie ma za co. Pomogłem zaciągnąć stara. Tutaj Pomorskie Muzeum w Zblewie. Poszli! <laughs> Kurczę. Pomoc na drodze zawsze się przydaje. I Ursus czwórka pomogła.